As Pik jest znany jako karta bezpośrednio powiązana ze śmiercią. Nikt nie wie, dlaczego tak się kojarzy, ale zdecydowana większość kultur uważa, że As Pik to zły omen. Dwie młode dziewczyny o imieniu Nicole i Tamara siedziały pewnego wieczoru na swoim podwórku. Spędzały czas grając w karty przy ogrodowym stole. Robiło się ciemno, a księżyc był coraz bardziej widoczny na nocnym niebie. Za ich domem rozciągał się las i bagna. Wiatr miękko wył, smagając drzewa. Dziewczyny miały właśnie rozpocząć nową grę, gdy z ciemności wyłonił się wysoki mężczyzna. Obie nigdy wcześniej go nie widziały, a kiedy podszedł do nich, człapiąc przez gęstą, wysoką trawę, przestraszyły się nie na żarty. Widzę, że gracie w karty, powiedział. Skinęły głową. Mogę się przyłączyć? Zapytał. Mogę nauczyć was nowej gry. Tamara przecząco pokręciła głową. Jej matka zawsze przestrzegała ją, by nie rozmawiała z nieznajomymi. Poza tym ten mężczyzna wyglądał bardzo przerażająco. Lecz w tym miejscu wyrwała się Nicole, która powiedziała: tak, zapraszamy. Granie w dwójkę jest nudne. Pokaż nam tę grę. Tamara szturchnęła ją i szepnęła na ucho. Nie chcę się z nim bawić. Wracajmy do domu. No dawaj, zaśmiała się Nicole. Przestań być takim dzieciakiem. Nie chcesz nauczyć się nowej gry karcianej? Tamara niechętnie zgodziła się zostać. Mężczyzna podszedł do stołu, podniósł talię kart i zaczął je intensywnie tasować. Nie wiem, czy się wam spodoba, powiedział szeroko się uśmiechając. Ale wiem, że mi spodoba się i to bardzo. Rozdał karty, po jednej każdej z dziewczyn i jedną sobie. Karta Tamary zsunęła się ze stołu i upadła na ziemię. To był as pik. Kiedy Tamara pochyliła się, żeby podnieść kartę, zobaczyła, że mężczyzna nie ma na sobie butów. Jego nogi były długie i owłosione, a paznokcie u stóp nienaturalnie powykręcane. Po jej kręgosłupie przebiegł dreszcz. Trzymając w dłoni asa pik, trzęsła się ze strachu. Zaczęła szarpać bluzkę koleżanki i błagała ją, żeby wróciły do środka domu. Nicole odmówiła, odprawiła ją machnięciem ręki. Tamara wbiegła przez drzwi tarasowe do środka i zamknęła za sobą drzwi. Wdrapała się po schodach do swojej sypialni. Chwyciwszy za telefon komórkowy, zadzwoniła na policję. Kilka minut później przybyli funkcjonariusze. Tamara otworzyła drzwi od tarasu i wyprowadziła ich na zewnątrz. Kiedy dotarli do stolika, znaleźli pod nim martwe ciało Nicole. Biedna dziewczyna została rozczłonkowana w pół. Całą okolicę pokrywała krew. Na stole, obok pokrytej czerwienią talii kart, znaleziono pozostawioną notatkę. Treść wiadomości brzmiała: As Pik wybrał ciebie, nie ją. Uważaj na siebie.